Cześć kochani, ostatnio nie było filmu, byłem trochę zajęty. Byłem ostatnio na imprezie. Robiliśmy PRL. Pokażę wam urywki filmu. Potem wam powiem, co tam zamierzam zbierać. Film już widzieliście. Lubię czasy PRL-u. Obecnie zbieram rzeczy dotyczących PRL-u, stare telefony, stare mydełka, szare, stare proszki, tego typu rzeczy. Ostatnio nie miałem co w ogóle nagrywać, bo nie było czasu. Obecnie z żoną gram sobie w tenisa, tam parę razy w tygodniu. Mam nadzieję, że coś nagram w tym tygodniu normalnego. A tak to ogólnie rzecz biorąc żyję, cały zdrowy jestem. Dostałem takie fajne nowości od kolegów. I powiedzmy od kolegów. Jak kiedyś rodzina pracowała w KCP Cegielski, też wam to pokażę. I co? Krótki film dzisiaj. Pozdrowienia, cześć. Tu widzimy jeden z elementów prezentu, czyli kupiłem ten i to może być od jakiegoś silnika, czy od jakiegoś nie wiadomo czego, Powiat Cegielski. Tam pracuje obecnie. I takie tam dostałem ciekawości ze świata. Zresztą zobaczycie na krótkim filmie, to widzieliście. Więc takie to fajne rzeczy. Do dziury włożę.